Witam serdecznie w kolejnym odcinku.
Na dzisiejszy mecz w finałach Mistrzostw Europy zapraszają Państwa Dariusz Szpakowski.
Zagrajmy w Euro 2012.
I Włodzimierz Szaranowicz. To będzie piękny mecz, przynajmniej taką mamy nadzieję i tak się pewnie stanie.
Tym razem mecz online.
Euro 2012 nie mogło się dla nich lepiej zacząć.
Polska kontra Rosja, czyli mecz grupowy Euro.
Na początek wygrana.
I teraz kolejne mecze już będą znacznie łatwiejsze.
Dobra, jedziemy z Rosjanami.
Głównym arbitrem spotkania jest człowiek, który słynie ze stanowczości.
Ja lubię takich sędziów, tym bardziej, że potrafi krótko utemperować zawodników.
Chodź tu.
Aniukow.
A.
No i proszę, odebrał piłkę przeciwnikowi na skrzydle.
Idziemy, idziemy, Lewandowski, idziemy.
Znakomicie w tempo.
W tempo, w tempo, w tempo.
Dośrodkował! No, umiejętnie przejął teraz obrońca.
Nie ma bramki, jest!
Jest szansa!
Pięknie, Błaszczykowski, 1-0.
Pięknie, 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 gol dla Polski! No, jestem wzruszony.
Fuck you, nigger.
O, odezwał się wróg. <laughs> Pięknie. 1-0.
Mamy czwartą minutę i pierwszy gol. Dziagojew.
No. Chodź tu, chodź. Idziemy. Come on.
Ignaszewicz. Bierezucki.
No. Na spokojnie się...
Aniukow.
Bioty godzino.
Semszow.
Kurde mole. Tak to jest, jak każdy chce Barceloną grać.
Peszko.
O, chodź tu, aj, tym peszko.
Ach, ładnie przejął tutaj na skrzydle. Zirianow.
Kurde bole.
Jurij Żirkow.
No. No ty godzino.
Obrońca przejmuje dośrodkowanie. Obraniak.
No, znakomicie. Znakomicie atak. Obraniak, komu tam podać? Idzie Lewandowski, idzie. A.
O to chodziło! Będzie strzelał!
Jezus, chycił to.
Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
To sakra papa to polo było.
Ryzykownie, ale udanie.
Ach.
No i po tym odbiorze oni mają szansę na wyprowadzenie ataku.
Miał teraz Coufala niezłego. To powinna być bramka na 2-0.
Nieporozumienie i strata piłki.
Dobrze, wybij to, wybij to, póki nie ma.
Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny.
Uch.
Głową w kierunku bramki. Na prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia.
Wololol, chyciłem to. Spokojnie atak. Lewandowski przejmij główeczkę, przejmij mocno.
Udane podanie.
Ach, wywalczył, ale nic z tego nie było.
Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
O, nawet ciebie bramkarzem bawisz.
Bierezucki.
No.
Semszow. Denisow. Aj, teraz strata.
Znakomicie kontra. Kontra, a i nie taka kontra.
I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego.
Leci bal.
Kerżakow. Przy piłce napastnik znany z tego, że zawsze wykorzystuje okazje, które się nadarzą.
A ja przejmuję. I kontra szybka Polaków.
Muszą go pilnować.
Do Lewandowskiego. Ach, nie przepuściłem.
Denisow. Kerżakow.
Denisow. I nic z tego nie ma.
Tracą piłkę.
Proszę bardzo. Znakomicie Lewandowski.
Robert Lewandowski.
Podaje. Aj, aj, aj.
Aniukow. Denisow.
Znakomicie. Nie ma przyjęcia.
Semszow.
Ach, to... O! Co to szybko zatrzymać.
Dobry przechwyt. Uniemożliwienie ataku rywalowi.
Dobra, Szczęsny.
Niebezpieczne są takie zagrania wślizgiem w polu karnym. No i strata piłki. Piękne mecze, ale też błędy sędziowskie zapadają mocno w pamięć fanów.
Do czego zmierzasz?
Do meczu Anglia-Hiszpania z 96 roku.
Idź Lewandowski, idź, idź, idź.
To prawda, sędzia nie uznał wówczas dwóch prawidłowych bramek zdobytych przez Hiszpanów i Anglia awansowała po rzutach karnych.
Aj, tak straciłem piłkę. Ożysz ty. Już było blisko przyjęcia.
Miejmy nadzieję, że dzisiejsze spotkanie nie zapisze się w ten sposób w pamięć kibiców.
Zatrzymać Czegojewa.
Czy to wykorzysta?
O, gdzie? Okej. Nie. Dobra, idzie. Idzie dobrze. Polanski. Podaje do Błaszczykowski.
Czy utrzyma się przy piłce?
Do Lewandowskiego. Nie.
Mogło być niebezpiecznie, ale obrońcy byli tam, gdzie trzeba.
Nic z tego nie było. Okej, mam tą piłeczkę czysto, pięknie.
Wasilewski.
Zagranie w strefie obronnej.
Murawski. Robert Lewandowski.
No, ale nie wyszedł obraniak tak jak powinien.
Piłka trafia do przeciwników. Denisow. Ale świetnie przejmuje to Błaszczykowski.
Przejęcie i znowu próba kontry.
Świetnie krył teraz obrońca.
Ach.
No i jak widzimy, znalazł się z piłką poza linią.
Pół godziny czasu minęło, pierwsza połowa. Na razie dużo w środku pola walki.
Arszawin.
Znakomicie
Znakomicie odebrał piłkę na skrzydle.
I jest.
Wasilewski.
Pograć piłeczką.
Murawski.
Prowadzę znakomicie.
Robert Lewandowski.
Idziesz naprzód, przedarł się znakomicie.
Przedarł się dalej.
Lewandowski się przedarł.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
Co?
Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny.
Ja jeszcze faulowałem. Jakim prawem? Tam nic nie było. Panie sędzio.
Dżagojew.
O, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Przyjmić, przejąć bardzo dobrze. Znakomicie, Błaszczykowski.
Błaszczykowski.
Przejmij go, kapitanie. Jeszcze ich aut. No jakim prawem?
Dżagojew. Kerżakow. Strata piłki.
O ty gadzino. No i dobrze. Spokojnie, Szczęsny.
Pewna i spokojna interwencja bramkarza.
Ależ anemiczny był ten strzał.
No nie.
Dżagojew.
Tu nie wyszło, ale idziemy, idziemy, idziemy z kontrą szybko. Aj, przejął to niestety.
Denisow.
O kurde.
Strzela! Nie ma gola!
Widać było, że za bardzo podszedł pod tę piłkę.
Od własnej bramki reprezentacja Polski.
Dobra, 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 dobra. Do góry, do góry, głowa.
Peszko.
Kurde, Peszko.
Zirianow.
Ścisk, ach.
Dżagojew.
Tu jest ścisk w środku pola.
O wiele za wysoko nad poprzeczką.
Takie strzały, kolego, to mnie nie zaskakują. O ty.
Dostrzegł partnera. Strzela!
O, ho, ho.
Szkoda tej akcji, pokazuje partnerowi. Rzut rożny.
Ostatnia akcja pierwszej połowy i przerwa. Wybić. Śmiało. Lewandowski dojdzie? Nie.
Za moment wznowią rzutem z autu. Dżagojew. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Żadnych problemów nie miał, żeby złapać tę piłkę.
Całkowicie nieudane zagranie.
Koniec pierwszej połowy.
Za nami pierwsze 45 minut w tym spotkaniu.
Prowadzę z Rosją 1-0. Brawo.
No jeśli rywale myślą o pozostaniu w turnieju, to muszą zdecydowanie zmienić swoją grę w drugiej części spotkania.
Sytuacja bramkowa. No, trochę z ufalem, ale
Ale z kolei prowadzący nie mogą sobie pozwolić na dekoncentrację.
gol to gol.
Jeżeli chcą awansować, będą potrzebowali przypieczętowania zwycięstwa.
Dobra, druga połowa.
Proszę Państwa, rozpoczynamy drugą połowę. Być może są tacy, którzy nie widzieli pierwszej. Przypominam, biało-czerwoni prowadzą.
Nie ma takich, panie Szpakowski. Wszyscy widzieli pierwszą połowę.
Obraniak.
<laughs>
Zirianow.
No. O kurde, niedobrze, nie ma spalonego. Jezus, ale błąd.
Kapitalne zagranie. Czy to wykorzysta?
Ach, świetnie.
Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Uff. Wybito. Kolego do przodu, byle do przodu. Ach, przejął to. Znakomicie przejął. Idziemy, idziemy.
Obraniak.
Braniak, idziesz, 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 nie zatrzymujesz się i no idziesz. Idziesz, wyprzedzasz, centrujesz na główkę, a nie tak głęboko.
Dobre zagranie. Nie udało się. Podanie odbija bramkarz, ale wciąż piłka w grze.
A, to nie tak. Panie Stefcio. Chodź tu, nie ma. Jeszcze, no nie no, każdy faul, no.
Jest reakcja sędziego. Poczekajmy, co wskaże.
Jeszcze kartka, nie, bez kartki. Ciężka sprawa.
Obrońca interweniował, wybijając główką.
Oż kurde, wybić to. Uff. Niebezpieczna sytuacja była. Mi to Lewandowski, o, ale komu to podać? Takie granie
Zirianow.
jednym napastnikiem.
Dżagojew. O, udało mu się ładnie podać. No i udało się odzyskać piłkę.
I znowu faul.
Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego.
Panie sędzio, to Euro się rozgrywa w Polsce. My są gospodarzami, nie Rosjanie, kurde. A wszystko gwiżdżecie do Rosjan.
No, znakomicie przeniósł nad poprzeczką. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają?
No. Okazja na szybką kontrę. Tylko trzeba to dobrze rozegrać. Ale nie przejmie tej piłki.
Zdążył w ostatniej chwili.
Szkoda.
Dobra okazja. Brawo, brawo. Świetnie broni tę trudną piłkę.
Idziemy, idziemy. Lewandowski gdzie jest? A, tam jest dopiero.
Zespół traci piłkę.
O, przejmie. Ach, to. Po nogach.
Naniukow.
Po nogach. Wybijamy, wybijamy, idziemy.
Obraniak.
Obraniak, idziemy. Ach.
Świetnie interweniował na skrzydle, przejął piłkę. Ignaszewicz. Zirianow. Dżagojew.
Dobra.
Dobrze przejął piłkę przy bocznej linii boiska.
Do bramkarza Szczęsny. Wybijaj.
Obraniak.
Idziesz, idziesz, Lewandowski, idziesz. Ach.
No nie tylko efektownie, ale i efektywnie.
O, o, o.
Zyskują sekundy, ale tracą uznanie kibiców.
Ach, wybił to.
Ta, pum, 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 pum.
Pum, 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 pum. To mi się podoba. To jest najlepszy komentarz w tej grze.
Brawo, Kuba. Kapitalnie przeczytał grę.
Pum, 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 pum.
Dżagojew.
I pam, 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 pam. Czemu tego jeszcze nie ma?
Błaszczykowski.
O!
Jurij Żirkow. Denisow. Kerżakow.
Pum, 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 pum.
Blisko już do bramki. Jurij Żirkow.
Sirko! Przy piłce.
Zirjanow.
Kurde mole. Peszko, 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 nie pij tyle, graj dobrze. Jedziesz, Murawski.
Murawski.
Nie tak.
W ostatniej chwili przejęli. Strata i przy piłce rywale.
Dobra, Lewandowski, Lewandowski. Teraz podaj do Obraniaka.
Robert Lewandowski.
Przemyśl.
Sędzia nie przerwał tej akcji.
Przywilej korzyści, decyzja zgodna z duchem gry.
Jezus. A, decyzja główna.
Robert Lewandowski.
Duch gry jest taki, że Polska ma wygrać. Pamiętaj. Ach, dwóch na jednego.
Ach, ładnie przejął tutaj na skrzydle.
Załatwili to bez mydła.
Zirjanow.
Ziemianow. O, ty gadzino. Trzeba cisnąć.
Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem.
Kierżakow. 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 Aj, niedobrze.
Jest szansa! Mieli oni dzisiaj tyle okazji, że zdecydowanie wynik powinien być inny.
Wow.
Ciekawe, co im trener powie za to, że pudłują raz za razem.
Masakra. Jakoś to dowieść do końca.
Błaszczykowski.
A,
Out! Za chwilę rozpoczną od wrzutu.
jeszcze parę minut.
Ignaszewicz. Aniukow.
No ty.
Dziagojew.
Trzeba.
Aniukow. No, błąd, strata. Murawski.
Takie podanie. No i to.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Kerżakow.
O, niedobrze, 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 niedobrze.
Piłka nie znajdzie drogi do bramki. Strzał zablokowany.
Gdzież Obraniak?
Obraniak. Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle.
A, niech to cię.
Bierezucki.
Chodź tu, chodź.
Semszow.
Dobra. Znakomicie do Lewandowskiego.
No, udało się przejąć.
Obraniak, nie. Szkoda przejąć piłkę.
Denisow. Dziagojew.
Dobrze i przejął.
Znakomicie, Peszko.
Peszko.
Lewandowski.
Robert Lewandowski.
Idziesz, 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 Adam. Adam. <laughs> Kurde. Lewandowski ma na imię Robert, nie Adam.
Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. Peszko.
Dobra. No ale podaj, Peszko. Podaj, podaj, podaj ta bal, podaj, na co ty czekasz?
Denisow.
Kuźwa mać. Jeszcze trochę.
Kerżakow.
Przeciśnij to, przeciśnij.
Ostatnie minuty mogą być naprawdę ciekawe.
Dobra, do Polańskiego.
Mecz wciąż nie jest rozstrzygnięty.
Nie zaścignięty, ale idziesz, idziesz teraz, Lewandowski teraz.
Ależ znakomicie teraz uwolnił się spod opieki.
Cwaj, cwajos, centra. Nie ma, jest!
No, dobra interwencja.
Nie ma, poprzeczka!
Kto pierwszy dopadnie do piłki? Nie, nie ma gola, słupek!
To była piłka meczowa w tym momencie.
Ostatnie minuty. Rzut rożny.
Niech to szlag.
Prowadzą w tym meczu, ale jeśli wykorzystają, to zwycięstwo będzie jeszcze bardziej okazałe.
Kurde mole, no jak to było? Jeszcze raz podanie. Tutaj by była bramka samobójcza, ale szczęścia w nieszczęściu suma 0, no to nie jest tak źle. Oj, oj, oj. I teraz centra, główeczka.
Zagrał piłkę głową.
Jest!
Ach, niewiele zabrakło.
Nie, Obraniak, Obraniak, co ty robisz?
Spudłował o włos. Zabrakło trochę szczęścia w tak ważnym momencie.
Coś ty porobił. O peczku, nie, ta stracę bramkę, to się powieszę. Zatrzymaj, zatrzymaj.
To może być decydująca akcja w tym meczu.
Jezus, zatrzymaj to.
Spójrzmy.
Uff.
Jeśli marzą o remisie, muszą wykorzystać ten rzut rożny.
No. Jeszcze minuta, dwie, trzy. O Boże. Polska prowadzi 1-0. Obrona Częstochowy. Trwa nadal. Wybij to, wybij to, wybij to.
Wspaniale przechwycił. Szansa! Stwarzają sporo okazji, ale zdecydowanie muszą poprawić skuteczność.
I poprawić rozregulowane celowniki.
Bum, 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 bum.
Wyraźnie nie opanował nerwów przy tym strzale.
Ignaszewicz.
No, ile to jeszcze do końca, kurde.
Robert Lewandowski.
Lewandowski, a.
Ignaszewicz. Dżagojew. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Ale dobrze. Nie przedawać bal.
Gramy, gramy, taka jest decyzja.
Faulować, bele.
Mieli przywilej korzyści, ale jednak będzie rzut wolny.
Bele ja.
Dzięki statystyce możemy porównać, ile razy faulowały oba zespoły.
5-0 w faulach. Nieźle dobiłem ich. <laughs>
Znalazł się tam, gdzie być powinien.
Jest!
Zablokował strzał.
Jezus, co teraz było? Wybito! Nie tak!
Główkuje na bramkę. W tym meczu oglądaliśmy tylko Jedną bramkę, ale dającą zwycięstwo.
Bożeż ty. Koniec! O Boże, 1-0 wygrana Polski, bardzo dobrze.
No, komentowanie gry tej drużyny sama przyjemność. W tak ważnym turnieju
Świetnie.
Лошара.
odnosi same zwycięstwa.
Tak, ale to są urodzeni mistrzowie, przyjechali, by wygrać ten turniej.
Ja.
To była prawdziwa piłkarska uczta z deserem, wspaniałymi bramkami, taką walką, którą będziemy pamiętali, zmieniającymi się akcjami. Aż szkoda, że się skończyło.
Tak jest.
Do usłyszenia, mówi Dariusz Szpakowski.
Skończyło się szczęśliwie.
Давай жми, мудила!
<laughs> Dobry agent.
Жми давай, сука, поляк.
O kurde.
Курва. Курва.
Uhuhu. Ruski język. Proszę twoju.
Русский язык. Пошел нахуй.
Хорошо.
Давай, жми.
<laughs> Dobre.
Доброе.
No to na razie.
Давай, нажимай кнопку.
<laughs> Dobra, to tyle w tym odcinku. Na razie, cześć.